Więź. Poruszamy najważniejsze problemy społeczno-polityczne, religijne i kulturalne z perspektywy katolicyzmu otwartego na świat.
Dzień dobry, przy mikrofonie Damian Jankowski. To jest kolejny już czwarty odcinek wielkopostnego podcastu specjalnego Więzi pod tytułem Kino, które szuka. Przywitałem się z wami <laughs> takim klasycznym dzień dobry, choć myślę, że pewnie powinienem powiedzieć dobry wieczór. Dobry wieczór dlatego, że dzisiaj spotykamy się z takim filmem szczególnym, znaczy filmem wybitnie kinem, które no oczywiście stawia pytania jak wszystkie, ale jest też kinem pytań granicznych, a pewnie pytania graniczne w domyśle zadajemy wtedy, kiedy trochę nam codzienność zwalnia i świat zwalnia i mamy okazję się nad tym zastanowić. Tydzień temu było o pożegnaniu z kinem wielkiego twórcy Sidneya Lumeta. No to dzisiaj myślę, że będzie trochę przeciwstawne, znaczy raczej przywitanie z kinem i szlifowanie swojego warsztatu przez innego wielkiego twórcę. Myślę o Pojedynku w ciszy Akiry Kurosawy z 1949 roku. To oczywiście nie jest debiut Kurosawy. Kurosawa debiutował kilka lat wcześniej takim filmem Saga o judo. Natomiast te filmy z lat, pod koniec lat 40., które powstawały, no to było takie właśnie szlifowanie jego warsztatu i takie dochodzenie, o co mu w tym kinie chodzi. Powstało wtedy kilka takich filmów, coraz głośniejszych już później. Znaczy to był Pijany Anioł, Zbłąkany Pies, właśnie, no i właśnie ten trzeci, czyli też 49 rok, czyli Pojedynek w ciszy, który myślę, że trochę uchodzi wśród pewnie krytyków, znawców twórczości Kurosawy za akurat z tych trzech pewnie najgorszy film, a dla mnie to jest absolutnie mój ukochany Kurosawa i taki Kurosawa, który jest wyciszony, bardzo intymny, kameralny, no ale też stawiający jakiś problem, już umiejący, <laughs> prawda, trafić pewien konflikt wewnętrzny bohatera, już współpracujący z tą ekipą, z którą później współpracował przez lata. Myślę o tym, myślę o jego ukochanym aktorze, czyli Tanshiro Mifune, który też grał w Pojedynku i właściwie w tych wymienionych filmach. I on zagrali, stworzyli razem 16 filmów wspólnie, aż do właściwie takiego filmu z lat 60. pod tytułem Rudobrody.
I to jest też fascynujące zobaczyć z tą świadomością te filmy, wtedy zobaczyć, jak Mifune się starzeje wraz z Kurosawą i wraz ze światem. Znaczy zaczyna w latach 40. właśnie gra takiego często buńczucznego bohatera, zbuntowanego albo niegodzącego się z życiem, a właściwie już w latach 60. już jest takim statecznym, no, pokolenie kolejne już przychodzi i on ma brodę. I właśnie no, też on miał taką też wielką rolę w buncie Kobayashiego w 60. bodaj 7 roku. Do tego filmu jeszcze będę chciał wrócić, ale tak, właśnie ten Mifune i Kurosawa, no to jest kolejny dowód na to, na taką metafizykę kina, takie zatrzymanie tego przemijania albo rejestrację tego przemijania. Coś, co mówiliśmy o tym przy okazji Słodkiego Życia i Felliniego, więc myślę, że to jest jeden z takich ważnych elementów. Wspomniałem o tych trzech filmach, jeszcze był zaraz później był czwarty, znaczy Piętno Śmierci, w którym ja chyba jeszcze bym chciał za chwilę wrócić do tego filmu, bo on w jakimś sensie stanowi pewną odpowiedź Kurosawy. Natomiast Kurosawa bardzo szybko później doszedł do takiego, no do właściwie takiego swojego szczytu reżyserskiego, to znaczy zaraz później był Rashomon i potem byli już później Siedmiu Samurajów, potem zaczęły się te bardzo takie tłuste lata dla Kurosawy, też dla japońskiego kina, którego był w jakimś sensie cesarzem. No i potem te Oscary Dersu Uzała, tak? Oscar dla ZSRR w połowie lat 70., potem jeszcze Złota Palma w Cannes za Sobowtóra. Zresztą z Bobem Fossem musiał się podzielić tą Złotą Palmą. Potem jeszcze Ran, czyli takie <laughs> wielkie epopeje, eposy samurajskie. No ale to była też siła Kurosawy zawsze, właściwie od pierwszych filmów, nawet tych filmów gatunkowych, że kiedy on pokazywał jakąś opowieść, jakąś historię, bo był takim po prostu zawodowym opowiadaczem, to ta historia była bardzo mocno osadzona w kulturze Japonii, ale też była bardzo mocno osadzona w życiu i takim nagle okazywało się, że to jest historia bardzo, bardzo uniwersalna, w której możemy się odnaleźć i oglądamy sobie samurajów z XVII wieku, a właściwie oni to my. I mają te same bolączki, co my i bardzo podobnie muszą sobie radzić z przeciwnościami losu. Więc myślę, że to i właśnie w pojedynku w ciszy to też doskonale widać. Znaczy chodzi o to, że jest główny bohater, to jest lekarz, który na froncie w 44 zaraża się, po prostu pęka mu rękawica gumowa podczas operacji, przecina się skalpelem i przez to jego krew się miesza z krwią osoby zarażonej, no i zaraża się chorobą śmiertelną. I tu jest taki element z jednej strony uniwersalny, a z drugiej bardzo, bardzo japoński, bo ta choroba to jest kiła.
I kiła, czyli wiecie, chyba dla wszystkich jakieś oczywiste skojarzenia, zwłaszcza w takim świecie wojennym i powojennym. Znaczy kiła to była po prostu choroba uważana za chorobę rozpustników, także gdzie on mógł to złapać, pewnie poszedł do jakiegoś domu uciech publicznych i tam złapał. No i musiał się <laughs> mierzyć właśnie z takim też społecznym wyobrażeniem. Musiał się mierzyć oczywiście z takim poczuciem, wiecie, no Japonia, zwłaszcza powojenna Japonia, to chyba jeszcze dalej było to silne takie poczucie honoru i poczucie, no czym to się kończyło w czasach samurajów, no honorowym samobójstwem, tak, seppuku, harakiri. A tu, i to myślę, że jeszcze długo, długo było, bo jeszcze jak się poczyta powieści bardzo współczesne Murakamiego, to tam często bohaterowie, którzy po prostu wybierają tą ścieżkę samobójstwa. I to nie pojawia się wprost w pojedynku, ale myślę, że gdzieś tam wisi nad pojedynkiem. Natomiast wisi nad nim też ta uniwersalna, jak powiedziałem, takie poczucie, że poczucie też wstydu, no bo jest jakaś, może jest jakaś choroba, pewnie są choroby neutralne, znaczy człowiek na nie zachoruje i wszyscy wiedzą, że to od niego nie zależało. Musi walczyć z takim czy innym nowotworem. A tutaj musi się mierzyć z chorobą, która no w domyśle jest też chorobą przenoszoną drogą płciową, więc pewnie był jakimś rozpustnikiem podczas wojny, czy zaraz po wojnie. Ale mówimy o bohaterze, takim młodym lekarzu, który <laughs> starał się być i chyba do końca filmu jest takim też człowiekiem, któremu zależy na takiej etycznej czystości. Znaczy to jest człowiek, który na froncie przez całe te kilka lat wojny po prostu marzył, tęsknił za swoją narzeczoną, którą miał jedną i tą samą cały czas i był jej wierny na zewnątrz i wewnątrz. A tu nagle okazuje się, że jest coś takiego, jakaś taka paskudna choroba, o której nie bardzo może mówić, no i on wybiera po prostu, że nie chce mówić tego swojej ukochanej. Wraca z tej wojny i za chwilę z dnia na dzień z nią zrywa. Bo boi się, jak się skończy. Wie być może jako lekarz dobrze wie, czym się może skończyć zarażenie kiłą, jakie są kolejne stadia choroby i że być może to jest choroba beznadziejna i finał będzie mroczny. No i on nie chce w to wciągać swojej ukochanej, chce się z nią rozdzielić. To jest chyba jedno z najważniejszych takich zagadnień tego filmu, na ile on może to zrobić, znaczy na ile może wybrać za dorosłą osobę, która ma też swoją autonomię, która chyba powinna zostać postawiona przed wyborem, czy chce z nim żyć, z tym chorym, czy nie. No on trochę wybiera inaczej, ale też <laughs> przez cały później film się mierzy z konsekwencjami tego wyboru. Zresztą to jest bardzo ciekawie poprowadzony przez Kurosawę, bo to nie jest, znaczy on jest bohaterem takim idealnym i takim świeckim świętym. Natomiast chyba najciekawsze momenty tego filmu to są momenty, kiedy do głosu dochodzi w nim jakiś taki wewnętrzny bunt i takie przekonanie, że właściwie, przepraszam, no nie wiem dlaczego to się stało, no nie godzę się na to, czemu moje życie się dopiero zaczyna, a ono musi się właściwie chyba za chwilę już skończyć. Czemu? I czemu, kiedy ja unikałem jakichś takich uciech życia, to nagle upomina się o mnie choroba, która jest kojarzona z jakimś takim, z rozpustą i tak dalej, i tak dalej. Jak sobie z tym poradzić? Jak ten bohater może sobie z tym poradzić? Ale myślę, że on wtedy chyba, wiecie, jest taki najbardziej ludzki. Najbardziej ludzki. A kiedy myślę sobie w ogóle o Kurosawie, to wiecie, to Kurosawa zasłynął kilkoma takimi bonmotami. Nawet ostatnio sprawdzałem w internecie i one cały czas są dostępne na różnych stronach. Fajnie powiedział, to mi się bardzo podobało, taki cytat z Kurosawy, kiedy on powiedział, że kiedy rodzimy się, to płaczemy. No potem płaczemy, płaczemy, kiedy przestajemy płakać, to właściwie umieramy. Kiedy się wypłaczemy, to umieramy. Więc w Kurosawie było takie, wiecie, taki, myślę, że pesymizm, ktoś by powiedział pesymizm, pewnie jakiś pokład smutku, który był też, gdyby Kurosawa się spotkał z francuskimi egzystencjalistami lat 50., to może by sobie przybili piątki. Zresztą ci egzystencjaliści w latach 50. po prostu walili drzwiami i oknami na Kurosawę w zachodnich kinach, bo on im coś mówił też o ich życiu. Więc Kurosawa miał jakieś takie egzystencjalne spojrzenie, raczej pesymistyczne na ludzkie życie, chociaż też potrafił je przełamywać. I myślę, chcę wrócić szybciutko do, jak wam powiedziałem o tych trzech filmach, czyli Pijanym Aniele, Zbłąkanym psie i właśnie Pojedynku w ciszy, no to kolejnym tam filmem w tej stawce to było Piętno śmierci, taki chyba najpiękniejszy film Kurosawy z lat 50. Nie tak dawno doczekał się remake'u, nawet względnie dobrego brytyjskiego. No i chyba w tym Piętnie śmierci jest taka odpowiedź, którą Kurosawa udziela i którą przełamuje swój pesymizm. Znaczy znaleźć to, co mówiliśmy jakiś czas temu w podcaście z Wojciechem Bonowiczem, znaleźć jakiś taki obszar w życiu, za który ja będę odpowiadał. I ten bohater Kurosawy, on znajduje po prostu plac zabaw, który wybuduje dla dzieci i tym być może liczy, że no, być może zapisze się w historii jego lokalnej społeczności i to mu musi wystarczyć, że jakby drobna rzecz, której pokażę, nie chcę powiedzieć, bo to byłoby brzydko, że środkowy palec przemijaniu, ale Jakiś taki, no właśnie uśmiech, taki uśmiech pokazujący, że właśnie, a może ja nie cały przeminę, znaczy, że muszę przeminąć, jestem bezradny wobec przemijania, wobec znowu no, jakiejś śmiertelnej choroby, która się we mnie rozwija, ale nie jestem całkowicie bezwolny. Znaczy mam jakiś taki element, który mogę wysłać w kierunku, jakiś taki mój własny osobisty krzyk wysłany w kierunku wszechświata. Myślę, że to bardzo piękne. Też, wiecie, kiedy ja oglądam po raz kolejny Pojedynek w ciszy, to <laughs> przypominają mi się dwa takie cytaty, które wam tutaj zaraz szybciutko podam. Znaczy jeden to jest z filmu Braveheart Mela Gibsona, kiedy ten William Wallace już przed śmiercią, tam jego ukochana Sophie Marceau, chyba to ona mówi, że ona proponuje mu, żeby jakoś tam, że może by się jednak wydostał z tego więzienia, może by coś zrobił, znaczy, że są jeszcze możliwości, żeby on uniknął śmierci, to takiej śmierci brutalnej, bo zaraz umrzesz. A Wallace mówi, że no, każdy umrze, ale nie każdy tak naprawdę żyje. I wiecie, mi się wydaje, że trochę te filmy, o których też tutaj mówimy w tym cyklu, a przede wszystkim ten film Kurosawy, to nie jest tak naprawdę film o śmierci. Znaczy on jest, oczywiście jest filmem o zmierzeniu się z takimi pytaniami najbardziej granicznymi i z pytaniem o sensowność w ogóle ludzkiego życia i co jest potem, ale chyba nie ma w nim aż takiej ciekawości tego, co by było potem, tylko raczej chodzi o ten sens życia, który jest tu i teraz. Znaczy, jaki sens mają moje starania, jaki sens mogę nawet nie tyle odkryć, bo odkryć pewnie to by było banalne, tylko po prostu nadać temu mojemu życiu. I to jest jakieś zadanie pewnie na całe życie. A drugi taki cytat to jest cytat z Anny Kamieńskiej, taki wiersz jest jej Daremność. Kiedy ona mówi, że przez całe życie zbiera różne rupiecie, ona to nazywa rupiecie, które musi ze sobą dźwigać na plecach. No i w pewnym momencie pojawia się jej mama, która idzie, matka, która idzie znikąd do nikąd. Tak jest to nazwane w wierszu. I w pewnym momencie mówi, złóż to wszystko co ruchno, to nie ma sensu. Taka jest puenta tego wiersza. I chyba te filmy Kurosawy są o tym, żeby nie było takiej puenty, że to nie ma sensu, a może jest ten sens. Może jakoś go raz znajdziemy, znaczy może się doszukamy jakiegoś sensu, może go nadamy po prostu, tak, swoim dniom, swoim tygodniom, swoim latom.
Też latom na pewno niełatwym często, ale właśnie no znowu takie powiedzenie w kierunku tego <laughs> często nam się wydaje zimnego wszechświata, jakiejś takiej pustki, że właśnie no jakiś taki nasz krzyk rozpaczy, ale właśnie żeby to nie była rozpacz, tylko nasz krzyk protestu, trochę taki w stylu Miłosza, nasz krzyk protestu, że ja nie godzę się na to i dlatego ja właśnie nadaję sens swoim dniom. I to w pojedynku to bardzo wyraźnie widać, kiedy no tam są jednak takie pytania, które się pojawiają, czy właściwie no nieszczęście czyni tego głównego bohatera zawziętym człowiekiem, zawziętym w pomaganiu innym, staje się właśnie, tak jak wam powiedziałem, takim świeckim świętym. No dobrze, a w drugą stronę, w takim razie, czy szczęście czyni ludzi egoistami? Wydaje mi się, że nie. Natomiast no, to też przewija się i ten doktor, główny bohater, on absolutnie chce przez cały film, próbuje odzyskać nadzieję. Odzyskać nadzieję. To jest znowu, wydaje mi się, że jakieś takie zadanie na całe życie, a pewnie im dłużej będziemy żyli, tym ono będzie intensywniejsze i bardziej takie nachalne. I pamiętajcie, jak skończymy płakać, to jak się wypłaczemy, to umieramy wtedy według Kurosawy. Trochę mówiąc to żartobliwie. Ale ten film Pojedynek w ciszy, to wiecie, jeszcze takie moje dwie intuicje, które tam się pojawiają, kiedy go oglądam, bo ja wiecie, ja naprawdę nie wierzę w coś takiego, że można na przykład oswoić śmierć. Znaczy mamy różne metody i różne szkoły. Religia nam w tym pomaga, chrześcijaństwo, ale też każda inna religia, która uporządkowuje to. I myślę, że to bardzo dobrze, znaczy, że to jakoś uporządkowuje, pociesza, człowiek znajduje otuchę, ale nie wierzę w takie coś, że po prostu będziemy witać tą śmierć jak mój ukochany święty Franciszek, który ją nazywał siostrą. Znaczy daj Boże, żeby tak było. Tylko że <laughs> druga strona medalu jest taka, że śmierć jest po prostu tak innym doświadczeniem niż te, które mamy w życiu, którym się nie da, właściwie doświadczeniem jedynym w swoim rodzaju, którym się nie da powtórzyć. I chyba musimy po prostu, kiedy zajrzymy za tą kotarę, za tą podszewkę świata, przekroczymy ten moment takiej absolutnej ciemności, no to chyba wydaje mi się, że w tym momencie odczuwamy też lęk i ten lęk czyni nas ludźmi. Mówię to dlatego, myśląc o bohaterze pojedynku, który w pewnym momencie pozwala sobie po prostu na ten lęk, na płacz, na taki wewnętrzny bunt wobec świata, rzeczywistości, takiej codzienności, która nie potoczyła się absolutnie tak, jak on myślał. A jest jeszcze też taka <laughs> jedna intuicja, mi chyba najbliższa zupełnie z tych wszystkich innych.
To jest tytuł filmu, czyli Pojedynek w ciszy. I tak sobie myślę, wiecie, że niedawno byłem przecież na filmie Duna, część druga, hit teraz w kinach. Przepiękny film, przepiękne widowisko. Bardzo polecam, jeśli ktoś by chciał pójść do kina. Dla takich filmów po prostu chodzi się do kina. Natomiast myślę, że jest taki element w tym, chyba my wszyscy chcielibyśmy w życiu być takim Polem Atrydą, który kiedy mierzy się ze swoim głównym przeciwnikiem, to na tej arenie obok niego jest jego matka, ukochana, przyszła żona i jego przyjaciele dowódcy. No i wtedy on może się zmierzyć z przeciwnościami, ale niestety chyba życie najczęściej tak nie wygląda i nasz pojedynek toczymy w ciszy, znaczy bez oklasków, bez widowni, bez czekania na aplauz, bez jakiegoś, no niestety też często bez żadnego uznania. I myślę, że to jest takie największe wyzwanie, które Kurosawa pokazuje. Właśnie tocz pojedynek z życiem w ciszy i te swoje codzienne pojedynki, albo ten główny pojedynek, o który chodzi, to znaczy, który chyba, no nie chyba, przepraszam, no po prostu zakończy się naszą w pewnym sensie klęską, bo śmiercią. No ale toczmy go tak jakby, żeby cały czas, jak w tym piosence zespołu T-Raf, że bądź pozytywnym wojownikiem, kiedy na ringu zostajesz sam. To pozytywny to jest absolutnie jakieś beznadziejne słowo, bo ono banalizuje wszystko. No ale właśnie, jak pozostać w tym wojownikiem, kiedy na ringu zostaje się samemu, kiedy nie ma absolutnie widowni, a trzeba chyba by jakoś zachować twarz, bo przecież <laughs> co rano patrzymy w lustro i musimy się sami z sobą konfrontować. Więc tak, to Pojedynek w ciszy, wielkie kino pytań granicznych. Polecam wam na kolejną niedzielę Wielkiego Postu. Dziękuję.
Wysłuchali Państwo podcastu Więzi. Naszą działalność można wesprzeć w serwisie Patronite na patronite.pl/więź. Za wszystkie wpłaty serdecznie dziękujemy. Zapraszamy na naszą stronę więź.pl.